Dzisiejsza opowieść nie jest zwykłą historią o codzienności. To zdarzenie, które wydarzyło się nagle, bez ostrzeżenia i sprawiło, że poczucie bezpieczeństwa w czterech ścianach domu zmieniło się w coś niepokojącego. Czasem myślimy, że nasz dom to twierdza. Znamy każdy kąt, każdy przedmiot, każdy dźwięk. Ale bywa, że wśród tego, co bliskie i znajome, ukrywa się obecność, której nie dostrzegamy. Światło kontrolki, cichy szmer urządzenia, drobiazgi, na które nie zwracamy uwagi, mogą nagle odsłonić coś, co lepiej byłoby zostawić w cieniu. W dzisiejszej historii usłyszycie o kobiecie, która odkryła, że nie zawsze jest sama. Że czasami ktoś obcy potrafi przeniknąć do naszego życia w sposób, którego nie umiemy sobie wytłumaczyć. Niewinna rzecz, przeznaczona do opieki i czuwania, stała się narzędziem grozy. Kto obserwował jej codzienność? Kto miał dostęp do tego, co powinno być prywatne? I co zrobić, kiedy zdamy sobie sprawę, że nie jesteśmy już sami, nawet we własnym domu? Benny Animations Polskie.
To stało się kilka godzin temu i ostro namieszało mi w bani. Jestem dwudziestoczteroletnią kobietą. W sypialni trzymam elektroniczną nianię podłączoną do Wi-Fi, dzięki czemu mogę obserwować mojego synka i jego łóżeczko, kiedy z mężem siedzimy na dole. W sypialni na drugim piętrze mojego domu na ogół jestem półnaga, ponieważ nie ma tam klimy, a w Wisconsin mamy teraz lato i dzisiaj jest prawie czterdzieści stopni. Leżałam sobie w łóżku, popijając browar i oglądając telewizję, kiedy zauważyłam, że kontrolka niani się zapaliła i kamerka była zwrócona w stronę łóżka. Zeszłej nocy mój synek spał w chłodnym śpiworku na łóżku z mężem, ponieważ ja pracuję na nocki w szpitalu. W każdym razie, jeśli kontrolka niani się zaświeca, to oznacza, że ktoś podgląda obraz z kamerki przez stronę lub aplikację. Chcąc zażartować, wysłałam es em es a do męża, który wtedy akurat siedział w robocie. Nazwałam go z bokiem, ruszając się przed kamerką i mówiąc do niej. Ale coś było nie tak. Minęło co najmniej kilka minut, zanim odczytał moją wiadomość. Kiedy otrzymałam odpowiedź, włosy stanęły mi dęba. Powiedział, że od tygodni nie odpalał aplikacji kamerki. Z całą pewnością to nie on mnie obserwował. Mąż kazał mi natychmiast wyłączyć nianię. Zrobiłam, jak powiedział. Nie mam zielonego pojęcia, kto mnie podglądał, ani skąd wziął dane logowania. Zboczeńcu, który podglądałeś mnie przez elektroniczną nianię. Obyśmy się więcej nie spotkali.
Benny Animations Polskie. Tak kończy się ta opowieść. Zwyczajny wieczór, chwila odpoczynku w domowym zaciszu, nagle zmieniła się w coś, co trudno nazwać przypadkiem. Kontrolka, która zapaliła się nie bez powodu, obraz, który ktoś śledził z drugiej strony i pytania, na które nie ma odpowiedzi. Dom miał być miejscem spokoju, azylem, w którym nie trzeba niczego się obawiać. Tymczasem okazało się, że prywatność może zostać naruszona w najbardziej intymnej przestrzeni, w sypialni. Kto to był? Zbieg okoliczności, włamywacz cyfrowy, a może ktoś, kto od dłuższego czasu obserwował każdy ruch. Nie dowiemy się tego nigdy. I może właśnie w tym tkwi największy lęk, w niewiedzy. Ta historia przypomina, że to, co bliskie i bezpieczne, może w jednej chwili odsłonić swoje drugie, mroczne oblicze. I że granica pomiędzy codziennością a koszmarem jest cieńsza, niż nam się wydaje. Jeśli ta opowieść was poruszyła, zostańcie z nami. Przed nami kolejne historie o ludziach, którzy zetknęli się z tym, co dziwne, przerażające i trudne do wytłumaczenia. Inne domy, inne tajemnice, inne noce, które zostają w pamięci na długo. Subskrybujcie i oglądajcie następne odcinki. Benny Animations Polskie.